Siódmy Kongres Przyszłości Warmii i Mazur. Mówiliśmy już tutaj o bezpieczeństwie narodowym, o bezpieczeństwie energetycznym, o bardzo wielu tak zwanych twardych tematach, ale musimy też podjąć takie, które niektórym wydają się miękkie, ale to właśnie od tego zaczyna się pomaganie innym. W naszym studiu Małgorzata Frąckiewicz, misjonarka, osoba, która działa na rzecz budowy studni w Ugandzie. Dzień dobry, witam Pani Małgorzato.
Dzień dobry.
Dobrze powiedziałam, że oprócz tych wszystkich ważnych rzeczy, o których tutaj dzisiaj podczas kongresu rozmawiamy, to tak naprawdę przyszłość to człowiek, a człowiek to uczucia, to dusza, to serdeczność, to empatia.
Człowiek to nie tylko ciało. On ma potrzeby nie tylko cielesne, ale też duchowe i w tych potrzebach duchowych jest też potrzeba wrażliwości i widzenia potrzeb innych ludzi, bo kiedy my dajemy innym, to to do nas wraca. I tak jak już powiedziałam na kongresie, my mamy takie motto na naszym, tutaj, na naszej stronie, na stronie fundacji, w której jestem, mam szczęście być wolontariuszką. Kto pomaga biednym, pożycza Panu i to do niego wraca. To mówił król Salomon i ja wiem, że pomaganie innym jest wielką radością, która daje nam radość w życiu.
To prawda, a dobro to jest takie zupełnie niematematyczne coś, co jak się dzieli je, to ono się mnoży. Zupełnie na przekór wszystkim <laughs> zasadom matematyki.
To jest, tak, to jest matematyka, której nie da się wytłumaczyć. Myślę, że żeśmy nie dojdziemy do tego, jak to się dzieje, że rzeczy, które Pani oddaje, one wracają i się pomnażają, ale to działa.
To działa. Ale nie zawsze Pani zajmowała się akurat tymi tematami, bo z tego co wiem, kiedyś, dawno temu pracowała Pani w dużej korporacji. Robiła Pani duże rzeczy i zarabiała duże pieniądze.
Owszem, byłam przedstawicielem handlowym. Właściwie odkąd pamiętam i jak wychowałam trzecie dziecko, poszłam do pracy, kiedy ona była maleńka. I od tego czasu jestem w ciągłym ruchu. Byłam przedstawicielem handlowym, pracowałam w dużej korporacji, tak, w Nestle. Zawsze miałam kontakt z ludźmi, kocham ludzi, kocham rozmawiać i po prostu mam w sobie coś takiego, że nie mogę przejść, jak widzę, że komuś dzieje się krzywda. Jest to po prostu, czasem jest to błogosławieństwo, ale wiele <laughs> jest to błogosławieństwo, ale jest to też coś trudnego, bo człowiek z tym zostaje.
Ciężar pewien. Zgadza się. Co się stało, że Pani zrezygnowała z tej kariery takiej typowej, zawodowej, na rzecz chociażby budowy studni w Ugandzie?
Znaczy to, że odeszłam z kariery zawodowej przedstawiciela i jakby rozwoju takim branży handlowej i bycia po prostu tak, i budowania przedsiębiorstwa też.
W tym biznesie takim mocnym.
Troszkę nawaliłem, po prostu popsuło mi się zdrowie i zatrzymałam się. Po prostu choroba mnie zatrzymała i musiałam zmienić pracę. I wtedy miałam już troszeczkę więcej czasu, żeby poświęcić się innym rzeczom.
Proszę opowiedzieć trochę o fundacji, w której Pani działa teraz.
Ja w ogóle bardzo dziękuję fundacji, która po prostu podjęła temat współpracy. Są to misjonarze w Ugandzie, którzy tam mieszkają. Mają tutaj fundację córkę, jest to Fundacja MisjAfryka.
I moja córka wyjechała do Ugandy. My też prowadziłyśmy z koleżanką fundację i ona wyjechała do Ugandy z, właśnie z innej fundacji. I kiedy pojawiły się problemy, ja po prostu długo nie myślałam, poleciałam do niej, żeby jej pomóc.
Bo ona była nastoletnia wtedy, kiedy tam była.
Kiedy pojechała po raz pierwszy, była nastoletnia, kiedy poleciała już po raz drugi, żeby jakby dokończyć budowę, wtedy pojawiły się trudności i ja po prostu nie myśląc długo, kupiłam bilet i poleciałam, żeby dokończyć tą budowę i wtedy zobaczyłyśmy po prostu kolejne miejsca. Widocznie musiałam tam pojechać, żeby zobaczyć to na własne oczy i żeby ją w tym wesprzeć i wówczas spotkałam przecudnych ludzi, misjonarki z Polski. Jedną misjonarską, misjonarką była Honorata Wąsowska z Piotrem, z mężem, drugą była Agnieszka Żukowska, Musunguzi Żukowska, tak ona się nazywa. I obydwie dziewczyny po prostu pokazały mi, co to znaczy miłość. Co znaczy miłość w tamtym rejonie, one tam są, one tam żyją. One, one oddały się właściwie tej części życia, która jest takim żywym pomaganiem.
Czy będąc w Afryce też człowiek może spojrzeć trochę z dystansu na swoje życie, na swoje problemy, na swoje kłopoty, które nas trapią każdego dnia?
Pani Jolu, ja, ja zrozumiałam, że ja mam wszystko tutaj.
Mhm.
Ja już przesta- powiem, ja przestałam narzekać. Zdarzało mi się narzekać wcześniej, ale dzisiaj staram się nie narzekać. Nie ma rzeczy, których nie można przejść. Kiedy widziałam dzieci, które generalnie idą po wodę dziesięć kilometrów, kiedy te dzieciaki wstają o piątej rano, żeby móc zjeść śniadanie, kiedy te dzieciaki idą do ogromnej kałuży, do jakiegoś takiego bagna i z tego czerpią wodę, i one je przynoszą do, do szkoły, do, do tak kuchni, żeby ktoś w tej kuchni im to śniadanie przygotował, żeby zrobić im tak, taką mąkę z wodą, poszo to się nazywa, żeby one cokolwiek zjadły. Byłam w szoku.
Zmienia się perspektywa.
Perspektywa się zmienia. Ja przestałam narzekać, przestałam wybrzydzać, przestałam po prostu marudzić i y, od powrotu codziennie dziękuję, że mimo trudności, bo każdy ma trudności, że mimo tych trudności mam co jeść, że odkręcam kurek. Słuchajcie, to było cudowne wykąpać się w wannie, a w ciepłej wodzie, <laughs> kiedy...
Ciepła woda. Że nie pada na głowę nic, bo dach jest cały.
E, tak, tak, kiedy nie musiałyśmy myć się z miski wodą, którą przyniosłyśmy z jakiegoś tam odległej takiej pompy, kiedy mogłyśmy zanurzyć się po prostu w wannie w gorącej wodzie. Ja po prostu doceniłam, powiedziałam, matko, ja mieszkam w Polsce.
Mm. A jako matka, jak pani myśli, znaczy nawet może złe pytanie, ale też pewnie te matki, które tam są w tej Afryce, też zrobiły wrażenie.
E, czy ja w ogóle wysłałam, absolutnie to są kobiety dzielne. Drugą szkołą właśnie, którą jakby chcemy wesprzeć studnią, jest szkoła kobiet, które no, są w bardzo trudnej sytuacji, bo zostały młodymi mamami, są samotne i żeby mieć zawód, uczą się w szkole właśnie prowadzoną przez Fundację MisjAfryka. I te dziewczyny uczą się tam szycia, uczą się tam robienia różnych ozdób, robienia praktycznych rzeczy, albo są też przedszkolankami i pomocami przedszkolnymi i to daje im możliwość startowania w dorosłe życie z zawodem, czyli zarobienia na siebie. Nie, nie muszą prosić, nie muszą żebrać, mogą pracować i są dumne, że chodzą do szkoły. One po prostu są dumne, że mogą się uczyć. I te dwa miejsca, Simbabule i Kejhura, są naszym takim celem. Bardzo byśmy chciały im dać taki prezent w postaci wody, którą <laughs> można odkręcić, można wypompować i nie trzeba po nią iść tak daleko.
Mm. Czego potrzebujecie, żeby to się ziściło? Jak można wesprzeć misję Afryka?
My potrzebujemy wsparcia, po prostu potrzebujemy pieniędzy, żeby i darczyńców, którzy chcieliby tą misję jakby doposażyć finansowo, żeby te projekty, tak, żeby, tak, żeby te projekty można było dokończyć.
Mhm. Żebyście mogły spokojnie pracować na miejscu. Na stronie internetowej znajdziemy kontakt, numer konta i wszystkie możliwości.
Absolutnie, absolutnie. I znajdziecie też Państwo, jeżeli będziecie pytać, my możemy Wam udostępnić badania hydrogeologiczne, możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Mamy pełne badania, które są zrobione, mamy pełne mapy tych miejsc, dlatego że to już zostało przygotowane. Jakby jedną nogą już tą studnię mamy, brakuje nam tej długiej, brakuje nam wsparcia finansowego.
Kongres Przyszłości to jest takie wyjątkowe miejsce, gdzie spotyka się nauka, spotyka się biznes i polityka. No to przede wszystkim duże pieniądze, tak? Więc mamy nadzieję, że również odbiorcy tego Kongresu Przyszłości, oprócz tej przyszłości takiej stricte dotyczącej gospodarki czy naszego bezpieczeństwa narodowego, pochylą się także nad tymi tematami, które są w naszych sercach bardzo blisko, bo przyszłość budujemy także my i także dla innych, bo przecież gdzieś na końcu każdej drogi stoi człowiek. Małgorzata Frąckiewicz, MisjAfryka, bardzo dziękuję za to spotkanie i mam nadzieję, że po naszej rozmowie gdzieś tam odezwie się albo telefon, albo mail, albo, albo konto bankowe stanie się troszeczkę <laughs> większe.
A ja bardzo dziękuję za możliwość przedstawienia naszej fundacji. Bardzo dziękuję za to, że tutaj jesteśmy.
Bardzo dziękujemy za Waszą obecność. To jest Kongres Przyszłości. Jest tu miejsce dla każdego i każdy ważny temat poruszamy w naszym studiu wirtualnym chociażby. Proszę z nami zostać.